Witam Państwa. Portal Nasz Wojnicz ma przyjemność gościć dziś w domu pana Jana Iwańca w Dębinie Zakrzowskiej. Niestety nie jest to ani przyjacielska wizyta, ani wizyta mająca na celu ukazać bardzo niecodzienne hobby gospodarza. Jest to wizyta mająca na celu pomóc panu Janowi. Pan Iwaniec zwrócił się do naszego portalu o pomoc. O pomoc w swojej ciężkiej sprawie. Stan po operacji z powodu ciężkiej stenozy aortalnej. Sztuczna zastawka aortalna, nadciśnienie tętnicze, choroba wieńcowa, cukrzyca, znaczny stopień niedowidzenia, stopa cukrzycowa, stan po amputacji palca. Długo by jeszcze wymieniać, długo by jeszcze wymieniać choroby.
Ja miażdżyca.
Nie, pan Jan nie należy do osób, które nie mają renty, są odrzucone przez rodzinę. Rentę mają, tylko nie mają z czego żyć. Dlaczego? Panie Janie, nie jest pan bez środków do życia. Otrzymuje pan emeryturę, rentę, prawda?
Nie, emeryturę, emeryturę już po sześćdziesięciu latach przeszłem z dwójki bezpośrednio na emeryturę. Emerytura, no prawie czterdzieści lat pracy, więc emerytura nie jest taka mała. A może nie będę tutaj, w każdym bądź razie jeszcze do, dodatek pielęgnacyjny sto pięćdziesiąt złotych dochodzi. Także no, no jest, no jest, jakby nie było, jakby nie leki, to na pewno tam nie poszedł. Bo średnia przy...
Brakuje, brakuje panu na życie. Dlaczego? Leki.
Tak, proszę panią, lek jeżeli w jednym miesiącu <clears throat> zostanie mi tych leków i nie muszę kupować insuliny, <clears throat> ani, ani niektórych leków naciśnieniowych i okołocukrzycowych, które od początku musiałem brać, to by było dobrze. Ale w jeden, jak w jednym miesiącu zaoszczędzę, to w drugi miesiąc muszę wykupić i to jeszcze po prostu nie może mi braknąć insuliny, nie może mi braknąć yy, naciśnieniowych, nie może mi braknąć, jeszcze teraz mi doszły leki na wzrok, bo żeby się mi nie pogorszył wzrok, no to jeszcze doszły leki, no to około dwieście pięćdziesiąt złotych. Yy, Część leków podrożała, bo nie wszystkie. Część się utrzymuje w tych granicach, co była, ale część podrożała leków. No ja i biorę insulinę Novorapid, to jest ta wysokopłatna insulina, dlatego że od początku ją brałem, bo naprawdę ta, ta insulina jest y, o tyle dobra, że nie muszę y, dwie minuty przed jedzeniem albo dwie minuty po jedzeniu ją zażywać, tylko mogę to wcześniej y, zrobić jakieś pół godziny, także nie, nie jest to tak wiążące i że żona ma czas na to, żeby y, po prostu y, Dostosować się do podania tej insuliny, bo to trzeba, przecież i trzeba zbadać poziom cukru i to także to nie, po prostu nie, ta insulina daje mi pewien, pewną swobodę, że to robię wszystko pomału.
Zwracał pan się po, o pomoc do Ośrodka Pomocy Społecznej. Uzyskał pan ją?
Nie.
Dlaczego?
Raz dostałem sto pięćdziesiąt złotych, to jakieś dwa lata temu i teraz ostatnio, co przyjechałem, prosiłem o, no, o, za, o pomoc, bo po prostu wpadłem w taki dołek, no to dostałem dwieście złotych, resztę y, panie oświadczyły mi, że jakby był, był w separacji z żoną i tak dalej, to by było wszystko w porządku, a zresztą przecież mi może rodzina pomóc, bo syn pracuje za granicą. Mnie to troszkę zabolało, bo jak ktoś nie pracował za granicą, nie wie, jak tam się na pieniądze pracuje, a on ma troje dzieci i żonę, która nie pracuje i jeszcze się buduje. Ta jego żona wozi mnie, bo przecież ja nie chodzę, bo mam miażdżycę obu kończyn, więc nie chodzę, to ta dziewczyna mnie wozi. I, i nie mogę powiedzieć, że tego. No a druga ma czwórkę dzieci, ona sama robi. I to zamiast mi pomóc, to mnie jeszcze obgadali i zrobili różnicę między nami, między rodziną. Bardzo mnie to zabolało i moją synową też zabolało.
Pan prosił, z tego co pan nam wcześniej mówił, o węgiel.
Tak.
Nie ma pan czym palić.
No nie ma, palę mokrym drzewem, paczkami, no. Ja zawsze żartuję, że nawinie, że co się nawinie. No.
Ale obiecano węgiel.
No, tu pani była i obiecała mi mój pani Iwan, ja panu naprawdę, jak tylko będzie mówić, będą pieniądze w styczniu, pierwsze to pan dostanie węgiel. Tak, dostali, bo yy, to mogę śmiało powiedzieć. Lumpy po dwieście pięćdziesiąt kilo, jedną, jedną drogą im przywieźli, drugą ten węgiel wyjechał, bo trzeba było na picie. Ale to nie jest moja sprawa. Tylko mi chodzi o mnie i o takich ludzi jak ja, co nie mają na węgiel. Po prostu, bo jak kupi leki, trzeba zobaczyć, jak te, te niewiasty, to się serce kraje, jak odchodzi od lady w aptece i albo mówi, niech mi pani do te tańsze, a te, a te droższe to nie, bo mi brakuje pieniędzy. Koniec. A te tańsze to są witaminy, a te droższe leki, co, co, co są rzeczywiście potrzebne, co leczą.
To tych leków ona nie kupuje. I potem się dziwi, że, że nie, nie skutkują te leki, no, no jak się je zamiast leków i tam.
De facto węgla pan nie dostał.
Nie, nie dostałem tego.
Dostał pan jakieś pismo wyjaśniające, dlaczego nie dotrzymano obietnicy? Ktoś do pana dzwonił?
Ja upomniałem się o pismo, przyjechała do mnie pani, ale ze względu na bardzo trudną sytuację rodzinną, którą mi przedstawiła, a ja jako ojciec, dziadek i człowiek, który przeżyłem troszeczkę jej bólu, to się nic nie odezwałem.
Moment, moment, bo ja czegoś nie rozumiem.
Powiedziałem tak, że... Po...
Przyjeżdża do pana urzędnik i sam się skarży na swój ciężki los? Przecież on powinien pana podtrzymać na duchu, a nie na odwrót.
Ale ta, ale ta pani, ale ta pani powiedziała, że zapomniała o y, tym powiadomieniu mnie, bo to pismo jej dał y, burmistrz, a ona w tym ferworze, w tym, w tych, tych, tych swoich ciężkich kłopotach zapomniała o, o tym.
Tak. W swoich kłopotach.
No i ja to przyjąłem za normalkę, bo, bo przecież się... Wnuki są najważniejsze, zresztą dzieci są najważniejsze.
Panie Janie, a w tej chwili coś pan robi? Złożył pan jakieś pismo do Ośrodka Pomocy Społecznej w Wojniczu? Coś, jakieś sprawy są niezałatwione? Liczy pan jeszcze na coś, czy, czy po prostu już pan z goryczą tylko powtarza, że się nic nie należy i załatwić się nic nie da?
Wszystkie pisma poskładałem, ale tym paniom nie będę nosił, proszę panią, co miesiąc yy, wydruku, czy znaczy odcinka mo mojej renty.
Odcinka renty.
Bo jak się raz w roku im zaniesie, to mają, niech se to wezmą na ksero, bo to jest moja teczka, moje dokumenty i mi się wydaje, że można, ale to jest po to ten odcinek, żeby mi za, y, razem z tym odcinkiem pismo pisze, że mi nie przysług, nic nie przysługuje, bo mi przekracza. No, to będzie jako dowód, y, ten odcinek to jest jako dowód, że mi przekracza. Ja wiem, że przekracza, tylko że dosłownie mówię, dosłownie nic o, o ubiorze, o, o niczym, tylko mówię o żywności i o lekach. I gazu, gazu butla mi idzie tylko na jedna na miesiąc i za sto złotych prądu, około sto złotych prądu. I nic więcej. I zostaje mi około trzysta złotych, raz więcej, raz mniej, no bo przecież nie, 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 nie dokładnie trzysta, tylko jest i trzysta pięćdziesiąt, jest i, i dwieście osiemdziesiąt i na jedzenie. Żona nie pracuje, nie ma renty, nie ma nic, a nigdzie nie pójdzie, bo, bo nawet się jej trafiało teraz bawić dziecko i byłaby sobie dorobiła, ale nie może mnie zostawić, bo przecież ja nie widzę, ale nie widzę, ile jest, nie mogę odczytać ilości, jaki poziom cukru, nie nastawię sobie aparatu Do wstrzykiwania, no po prostu muszę mieć tę opiekę, bo już się przyzwyczaiłem, że co tam herbatę, to co zrobię i zresztą każdy jeden inwalida to udaje, udaje Chińczyka, że, że jest sprawny jak jasny gwint.
Wymaga pan opieki. Panie Janie, mamy przed sobą tu pismo kierowane do Anny Iwaniec, małżonki, prawda?
Tak, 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 to jest mój.
Proszę mi powiedzieć, o co chodzi w tej sprawie.
Ja nie przeczytałem tego pisma, to czytała mi synowa.
Tak.
I nie wiem, ale chyba bym musiał być albo jakimś chińskim uczonym, albo coś, albo studia jakieś prawnicze skończyć, żebym ja wiedział, co tu jest napisane.
My, panie...
A, a przepraszam, bo jeszcze pani przeproszę. Dzwoniłem do pań, do tego, że czy one wiedzą coś o tym. Powiedziały mi tak, żeby żona albo synowa z tym pismem przyjechała w poniedziałek. Bo dzwoniłem w piątek, dzwoniłem w piątek, bo, bo nie wiedziałem, jak, to, jak mi to synowa przeczytała. To dzwoniliśmy zaraz i jedna z pań, a bo ja nigdy nie pamiętam nazwisk i zresztą to nieaktualne, powiedziała mi, żeby z tym pismem przyjechać w poniedziałek.
I tu, proszę państwa, rzecz jest zastanawiająca. Żona pana Jana ma z tym pismem przyjechać w poniedziałek. Pismo kierowane jest do kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Wojniczu. Pismo skierowało Samorządowe Kolegium Odwoławcze w Tarnowie i wzywa się w terminie siedmiu dni o uzupełnienie spraw, całości spraw związanych.
Do za, za, załatwienia.
Uspokoję pana, to list jest, który poucza pracowników Urzędu, Ośrodka Pomocy Społecznej w Wojniczu, w jaki sposób mają pańskie akta przesłać do dalszego rozpatrzenia. Pan otrzymał li i wyłącznie jako osoba. Liczy pan, że panie z Ośrodka Pomocy Społecznej w Wojniczu y, zaczną bardziej rzetelnie sprawdzać osoby, którym pomoc powinna być udzielona?
Proszę panią, ja wiem już w co wierzyć. W to, co słyszę od przyjaciół, od pracowników gminy, z którymi się znam, to raczej nie wierzę w cuda. Bo to chyba cuda trzeba, bo gmina jest tak zadłużona, że, że oni oszczędzają na wszystkim, za wyjątkiem niektórych spraw, co by nie mogli nie oszczędzać, ale to już ich sprawa. Ja tutaj na siebie to raczej nie liczę, ale przykro jest mi patrzeć, jak nie mogłem pomóc tym ludziom, bo nie, nie, nie było w ogóle szans, żeby po prostu lepiej się do lekarza dostać, do diabetologa i ten. I teraz też nie mogę patrzeć, jak odchodzą od lady, Z częścią leków i to jak się orientuję, to tych leków takich mniej potrzebnych, a tych konkretnych leków, co są bezpośrednio, które działają na serce, na to, to oni nie kupują, bo to są leki drogie i ich nie stać jest po prostu na to. I proszę panią, no strasznie dbamy o jedno dziecko, które tam gdzieś coś się stało i tak trzeba. O jednego człowieka, którego gdzieś tam porwali i coś mu tam zrobili, a tutaj setki się ludzi kończy, bo nie ma za co się leczyć. Nie ma się za co leczyć. I to jest przykre. I to jest przykre właśnie. A jak się poleczy, to i tak z głodu umrze. To czy jaka śmierć jest lepsza? Nie wiem. Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Mam nadzieję, że w sprawie pana Jana Iwańca uda nam się, uda nam się pomóc, a przynajmniej wyjaśnić tę sprawę. Dlaczego został skazany na obojętność urzędników.
I nie tylko mnie.
Dziękuję uprzejmie dla portalu Nasz Wojnicz z Dębiny Zakrzowskiej Aleksandra Romańska. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.